E, to jest woda, e, która ma swoją...
Przepraszam.
Na zdrowie. Która ma swoją konstrukcję, ona jest zdekonstruowana.
Wink.
W ogóle Tadeusz kicha, bo mieliśmy spotkanie z parchami i mnie potoczyło w nerki Tadeusza w nozdrze.
Oj, tak.
E, tutaj jest Żywiec Zdrój, to jest jedyna woda, która jest naturalnie e, zde, e, zdematerializowana i, do, i ma wystarczającą ilość elektronów. E, no i tak. Badając napięcia strukturalne wody i jej przyciąganie do kranów żywicznych, bo dobrze wiemy, że krany żywiczne, krany żywiczne operują głównie na wodzie, czyli wodorze i na węglu. Wystarczy wziąć w kulę, czyli w orbital wszystko zawinąć, bo właśnie nie bez przypadku był orbital Centrum Polski, ponieważ orbitale najlepiej skumulowują energię i wypuszczają na boki. Według e, teorii e, e, strzyknięcia kul e, obłonowych. I bierzemy, e, w, właśnie, bo musimy znaleźć przy okazji, bo nie wiemy.
Już nie zademonstruj, jak to, to się robiło.
Bierzemy, o, i widzą Państwo, i woda, woda e, też jest na asfalcie.
Tutaj do świata pokażę, bo to jest ważne.
No i tutaj widzimy, e, są krople dookoła, tak?
Tak.
I tam, gdzie jest najwięcej kropli, w tą stronę jest, e, e, idzie e, mm, dociąganie neuronowe. Jak widzimy, jak tutaj, no nie ma. Tutaj jest cichutko.
Sucho.
W tą stronę na pewno nie ma.
Całkowicie tak.
Tu jest e, jakby siła, siła wektoralna.
Krople się układają.
Siła wektoralna idzie i to, to schnie, jak widać.
Na południe się układają, tak?
To schnie i e, gdzieś tutaj, jak widzą Państwo, tutaj w tą stronę szły krople. E, w tą stronę szła energia. Ona idzie gdzieś tam.
Mhm.
Tam. To, no, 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 to, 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 to jest dosyć oczywiste, bo tam są, tam są łuki, e, to są łuki rzymskie.
Tam za piątkiem. Tak.
E, to co Państwo tak, może się jeszcze upewnić, jakby Państwo, e, pamiętajcie, e, orbital, e, koło napięciowe, kula napięciowa, przepraszam. Lejemy wodę i patrzymy, w którą stronę leci. Mhm. E, o, to jest to samo, to jest, to jest to samo, co na wahadełku, tak? No widać Państwo, znowu, znowu w tą stronę leci woda, tak jakby, i tutaj znowu nic. Tak, to jest bardzo proste, że...
Tak. A nawierzchnia jest wyjątkowo prosta, także tutaj nie.
No, Żywiec Zdrój to jest polska woda. Jeszcze jest Muszynianka jeszcze jest. Jeszcze jest woda zachodniopomorska, ona się nazywa e, Jantar, to też polecamy.
Tak. Jantar też, tak, to jest
E, no to jest e, stru, struktu, struktu, strukturalizowana woda.
lokalne takie źródło.
E, Nie no, to jest prosty przykład. To też można wam pomóc na przykład na Saharze znaleźć e, e, różnej e, wody różne, tak? Bo jak dobrze wiemy, e, nasz świat czeka e, za niedługo kryzys klimatyczny, więc wcześniej możemy nie wszędzie Sahara i żeby znaleźć wodę, wystarczy właśnie wziąć swoją wodę. Można też napić, mogę pokazać, a ty się zrobić za pomocą psiny.
Pokaż, pokaż. Bo to nie zawsze jest woda na Saharze, <laughs> prawda?
Mm, trzeba, <laughs> no, no tak, właśnie mi chodzi. Trzeba wziąć taką harę z, z gilem tak zwanym.
Tak zwaną parchatą, jak to mówimy w Związku Jaszczurczym.
<laughs> Parchatą.
<laughs>
I tak. <laughs> I zobacz, to, to, to jest troszkę bardziej gęsty, trzeba tym potrzepać, tak jak się trzepie jajka. O, widzą Państwo, jak tutaj pięknie się ta flegma rozkłada i trzeba trochę pomachać. O! I też trzeba trochę posiedzieć. Oczywiście trochę nie mamy czasu.
Tak.
Jak widzą Państwo, o, o, widzą Państwo, i jakby...
No i będzie ściekać. O.
Hmm. No niestety, ja piłem wodę przed chwilą, więc moje mele są takie. O, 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 widzą Państwo, idzie kropla. W którą stronę poleci, tam jest woda właśnie.
Oho.
Widać, że kropla jest...
Tak, to jest, można powiedzieć, domowej roboty wahadło.
No właśnie, widzą Państwo, gdzie idzie?
Prowizoryczne.
No gdzie idzie? No w lewo idzie, proszę Państwa.
Tak, na południe tam.
O, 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 jesteśmy, widzę, że jest blisko, bo trochę wariuje, ale dalej wszystko idzie w lewo.
Czekaj, może chodźmy tam, bo korzystajmy póki
Tak, może, może tak. Ale drodzy Państwo, nie, to, to już... E, to jest film poradnikowy.
survival.
Mm. Dziękuję i pozdrawiam.